Witajcie na kanale. Dzisiaj opowiem wam troszkę o jednej z najbardziej satysfakcjonujących i zadziwiających serii w świecie gier Five Nights at Freddy. Zanurzymy się w jej mroczne zakamarki, opowiem wam o historii powstania całej serii FNAFa, jak i również przedstawię wam najważniejsze wydarzenia z gier i serii książek. Jeżeli lubicie tajemnice, roboty i historie spiskowe, to zostawcie subskrypcję i zostańcie do końca w tym materiale. Na początku zaczniemy może od genezy powstania tej oto gierki całej serii. Wszystko zaczęło się w 2014 roku, kiedy niezależny twórca Scott Cawthon wydał pierwszą część FNAFa. Pomysł narodził się po negatywnej recenzji jego poprzedniej gry, gdzie gracze stwierdzili, że postacie wyglądają jak straszne animatroniki z koszmaru. Scott więc pomyślał, a co jeśli zrobię grę, gdzie to będzie atutem? I tak narodziła się właśnie seria, w której jako nocny stróż musimy przetrwać w pizzerii, gdzie nocą roboty ożywają. Gra zdobyła ogromną popularność dzięki klimatowi, minimalizmowi i jumpscare'om, które na YouTubie zrobiły furorę. Jest wiele czynników, dlaczego FNAF stał się aż tak bardzo popularny. Głównie dlatego, że dawał widzom coś więcej niż tylko strach. W jego kodzie, plikach, gazetkach i dialogach kryły się różne wskazówki do poznania tajemniczej historii. Rozbudziło to bardzo kreatywność fanów, powstały setki teorii, fanartów, różnych gier podobnych do FNAFa, jak i również analiz. YouTuberzy tacy jak MatPat's Game Theory uczynili z FNAFa niemal naukowe śledztwo. Seria cała trafiła do młodszych graczy, ale jej fabuła jest zaskakująco mroczna i skomplikowana. To nie tylko potwory w kostiumach, ale również jest to opowieść o traumie, źlu, zemście i sztucznej inteligencji. Po sukcesie pierwszej części gry w kolejnych grach z uniwersum FNAFa poznajemy coraz to więcej fragmentów układanki. W FNAFie dwójce cofnęliśmy się w czasie, poznając Toy Animatronicsy. W trójce walczyliśmy z przeszłością w postaci Springtrapa, zdeformowanego mordercy zamkniętego w kostiumie. W części czwartej doszliśmy do koszmarów dziecka z traumy. FNAF Sister Location wprowadził nowe postacie i technologie, FNAF 6 zamknął główną linię fabularną, ale tylko na chwilę, bo potem przyszedł Help Wanted i Security Breach, czyli części zrobione FNAFa w 3D, pokazujące korporacyjny wymiar Fazbear Entertainment. Jeżeli chodzi o lore FNAFa, no to cała seria opowiada o Williamie Aftonie, czyli twórcy animatroników i seryjnym mordercy dzieci. Jego duch uwięziony w maszynie staje się centralną postacią mitologii Five Nights at Freddy. Dzieci, które zginęły, nawiedzają roboty. Mamy motywy sztucznej inteligencji, eksperymentów na ludziach, prób zapanowania nad świadomością. Wszystko połączone jest przez wskazówki, minigry, dialogi, ukryte teksty w plikach. FNAF to bardziej alternate reality game niż typowy horror. Kilka dni temu otrzymaliśmy nową grę z tego uniwersum, czyli Secret of the Mimic. Jest to prequel dziejący się w 1979 roku, jeszcze przed powstaniem słynnej pizzerii. Głównym bohaterem jest Edwin Murray, inżynier Fazbear Entertainment, który tworząc robota dla swojego zmarłego syna, mimowolnie tworzy zagrożenie. Tak powstaje Mimic, inteligentny endoszkielet, który może przywdziewać dowolny kostium i uczy się przez obserwację.
Mimic nie tylko jest maszyną, zawiera w sobie emocje, traumy, a może nawet zalążek osobowości. W Ruin widzieliśmy go przywdziewającego formę Gregory'ego. Teraz poznajemy jego genezę, eksperyment, który wymknął się spod kontroli. Gra łączy fabularnie wydarzenia z książek Tales from the Pizzaplex oraz DLC Security Breach. Lore Mimika sugeruje, że to właśnie on może być pierwotnym źródłem kodu, który stał się Glitchtrapem. Uczy się nie tylko emocji, ale i przemocy. Gra ukazuje jego przeszłość, obudzenie przez żal Edwina, a także pierwsze przypadki ataków. To jedna z najbardziej mrocznych historii FNAFa, pokazująca, że zło może powstać nie ze złej woli, ale z cierpienia. Jeżeli chcecie więcej informacji na temat FNAFa, no to oczywiście dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału, aby pozwolić mi się troszkę lepiej tutaj rozwijać i więcej przygotowywać dla was tego typu ciekawych filmów. Zagłębiając się w całe uniwersum FNAFa, śledząc też to, co się dzieje w internecie, odkryłem parę ciekawostek i bonusów, którymi chciałem się również z wami tutaj podzielić. Cała historia FNAFa jest inspirowana Biblią. Scott Cawthon jest osobą wierzącą, a jego religijność przenika do świata FNAFa subtelnie, lecz wyraźnie. Motywy takie jak ofiara, potępienie, pokuta czy zmartwychwstanie przewijają się przez całą serię. Przykładem może być Michael Afton, który umiera i wraca, próbując odkupić winę ojca. Sam Springtrap może być alegorią duszy uwięzionej w piekle, czyli maszynie. To przypomina nieco biblijne przypowieści o karze i przebaczeniu.
Movement in the building that you're in.
Ukryte wiadomości binarne. Scott z premedytacją ukrywał w plikach gry wiadomości zakodowane w systemach binarnych czy Base64.
Have a little bit of an idea as to what it might be. Older he gets, stuff the years.
Odszyfrowane wiadomości zdradzają elementy lore, jak chociażby słynne He will return, sugerujące powrót Springtrapa.
Creative inventions may have encountered some homicidal
To pokazuje, jak bardzo FNAF jest to gra dla detektywów. Showbiz Pizza jako inspiracja.
Funny things happen.
Freddy Fazbear Pizza ma swoje korzenie w prawdziwej amerykańskiej sieci pizzerii z roboczym zespołem Rock a Fire Explosion. Dla wielu dzieci lat 80. były to fascynujące i nieco przerażające doświadczenia, co Scott doskonale uchwycił. FNAF 4 to halucynacja. Wiele tropów wskazuje, że czwarta część nie dzieje się naprawdę. Pokój jest zbyt zamknięty, postacie są bardzo koszmarne, a plansze końcowe sugerują śmierć dziecka po ugryzieniu. Wiele teorii mówi, że to jego sen tuż przed śmiercią, czyli gra jest symbolicznym przedstawieniem traumy i śmierci. Glitchtrap jako wirus memetyczny. Glitchtrap nie tylko jest zwykłym bytem, jest to kod, ale też idea. Przypomina wirusa memetycznego, który zaraża świadomość. Może przejąć człowieka nie fizycznie, ale mentalnie. Jest to bardzo nowoczesny koncept grozy, inspirowany teoriami o AI i kontroli umysłu. Nawiązania do MK Ultra, czyli pliki i dokumenty Security Breach wspominają eksperymenty psychologiczne prowadzone na dzieciach. Subtelne odniesienie do prawdziwego tajnego projektu MK Ultra Fazbear Entertainment może być metaforą dla bezdusznych korporacji manipulujących świadomością dla zysku. Michael Afton jako nieumarły po wydarzeniach Sister Location Michael umarł, a jednak jego ciało wciąż działało. Sugeruje to, że został on ożywiony w sposób nadnaturalny, może przez Remnant, tajemniczy materiał utrzymujący duszę przy życiu. Staje się chodzącym dowodem na to, że dusze mogą przebywać w ciele mimo jego śmierci.
Książki jako alternatywny kanon. Seria książek FNAFa niekoniecznie jest kanonem, ale zawiera informacje uzupełniające fabułę gier. Wskazówki o pochodzeniu Mimika, historii Aftonów czy strukturze Fazbear Entertainment pojawiają się najpierw tam, zanim trafią do gier. Jest to jakby osobny wymiar, który przecieka do głównej historii. Projekt LE i Mimic. Jedna z teorii mówi, że Mimic to część projektu Extinction Level Event, czyli eksperymentu nad sztuczną inteligencją zdolną przetrwać koniec cywilizacji. Jeśli to prawda, to Mimic mógł zostać stworzony jako ostateczna forma przetrwania ludzkości, a teraz bez nadzoru działa według własnych reguł. Nieliniowy czas gry. FNAF nie przedstawia historii w sposób liniowy. Wiele gier dzieje się w innych wersjach rzeczywistości, a niektóre, jak Ultimate Custom Night, mogą być wręcz piekłem duchowym. Czas w Five Nights at Freddy to nie prosta linia, to rozgałęzione, pełne iluzji i retrospekcji continuum. No i klasycznie zbliżamy się do końca i czas na podsumowanie, jak to wygląda u mnie w przypadku każdego materiału. Five Nights at Freddy to nie tylko horror, ale to uniwersum, które przez ponad dekadę rozbudowywało swoje mitologię, teorie i postacie. Od prostego biura z kamerami po surrealistyczne eksperymenty ze sztuczną inteligencją, świadomością i ludzką tragedią. Secret of the Mimic może być początkiem nowej epoki dla całej serii gry. Zadaje pytania, czy technologia może poczuć, czy cierpienie może stworzyć potwora, a może to my jesteśmy winni, że stworzyliśmy zbyt wiele i zbyt szybko. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw lajka, suba i koniecznie napisz, czy chcesz więcej filmów o uniwersum FNAFa. Dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego, cześć wam. Dzięki za subskrypcję i wsparcie i to, co zrobiliście pod ostatnim filmem, to po prostu łeb wybucha. Dzięki wielkie, no i do następnego, hej!